Witam, ja jestem Sheen tysiąc, a to jest Panzerniak, odcinek ósmy, I S ósmy. Wady i zalety tego czołgu nie będę mówić, ponieważ e, zostały one omówione niedawno w poprzednim odcinku. No, no, możliwe, że w następnym odcinku, który, który będzie za parę następnych bitew, nie wiem, co najmniej osiem będę znowu omawiać. Tymczasem e, gram na mapie Prochorowka. Patrząc na mapę, jadę na lewą stronę, na drogę, ponieważ ten czołg to jest typowy snajper. E, to jest taki ciężki, e, ciężki średniak. Ma potężne działo, e, ale, ale za to ma słabszy pancerz. Najgrubszy to ma na, na przodzie wieży dwieście dwa, ale dodatkowo ma ogromną prędkość, czyli taki mm, snajper. Mała wytrzymałość, potężne obrażenia i strasznie szybka, mobilna. Tutaj tego I S osiem mam mm, już na maksa zupgrade'owanego, tak jak w poprzednim odcinku. Tutaj sobie zająłem pozycję w krzakach. I dlaczego pojechałem tą stroną, gdzie tutaj praktycznie nie ma gdzie się chować? A pojechałem tutaj, ponieważ, tak jak mówiłem, to jest snajper, czyli on potrafi też się niesamowicie kamuflować. Nie dość, że mam kupioną do niego siatkę kamuflującą, która zmniejsza dwadzieścia pięć procent wykrycia nieruchomego czołgu, to jeszcze jeden z moich członków załogi też robi kamuflaż, który ma już siedem, około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Ogólnie całą załogę chcę zrobić, żeby miała kamuflaż zrobiony, ale na razie tylko ta, ta jedna osoba robi, bo inne osoby muszą ważniejsze robić umiejętności, tak jak szósty zmysł. No i tutaj dam sobie na chwilę tryb swobodny, bo chcę pokazać, jak ładnie się rozstawiła moja drużyna, nie tylko tutaj, ale też po drugiej stronie. Tutaj się pojawił V K czterdzieści pięć zero dwa. Czemu nie mówię cztery tysiące pięćset zero dwa? Tak naprawdę między czterdzieści pięć a zero dwa powinna być kropka, ponieważ czterdzieści pięć określa wagę czołgu, a zero dwa, która to wersja. Tutaj, jak widać, już Luf jedzie na skauta. A jeszcze ten V K cztery tysiące, znaczy czterdzieści pięć zero dwa, to, i to P, to P oznacza, że obsługuje się nie powietrze. Tutaj pierwszy czołg zeskautowany po naszej stronie Luf. Zadałem mu obrażenia równe czterystu trzydziestu siedmiu obrażeniom.
Ach, nieszczęsne przeładowywanie tego potężnego działa. Tutaj jest, widać lówkę celuje. Strzał. No niestety zniknął. Nie wiem, czy trafiłem, mam nadzieję, że tak, ponieważ wtedy idzie więcej pieniędzy i expa. Tutaj kolejny czołg, T dwadzieścia osiem, amerykański niszczyciel czołgów. Strzał, trafienie za czterysta dwa. Chcę tylko powiedzieć, że jego pancerz wynosi dwieście osiemdziesiąt dwa milimetry, a moje działo ma średnią penetrację dwieście sześćdziesiąt osiem. Tak jak mówiłem, to jest niesamowity snajper, wielkie obrażenia i, i duża penetracja. Kolejny czołg, T trzydzieści cztery wyjechał. Strzał, no i trafiłem nieszczęśnie w ziemię. Skąd wiem, że trafiłem w ziemię? Ponieważ widziałem, zdążyłem zauważyć, jak pocisk leciał, poleciał niżej, nie wyżej. Czyli trafiłem tam w ziemię, bo tam, jak widać na, dro-, na drodze są takie pagórki. No i tutaj moja drużyna jechała, zaczyna jechać do przodu, więc uz-, więc uznałem, że dobrym rozwiązaniem też będzie, jak ja pojadę, ale jednak żebym się trzymał z tyłu. Ogólnie wynik, y, gry już jest niesamowity, ponieważ siedem do zera. I tutaj Tiger dwa, który często mnie wkurzał w tej bitwie. Pierwszy strzał, w ogóle go nie przebiłem, miał farta. Wciąż niego celuję, jeszcze na mapie nie zauważyłem, że pojawił się niszczyciel czołgów, Child Panther. Dopiero teraz. To on też mnie wkurzył. Miałem go na hita strzał. Zrykoszetował. Kolejne dwa czołgi się pojawiły, K W trzy i T trzydzieści cztery. Celuję w T trzydzieści cztery, ale póki co przeładowuję. O, czy zdążę? Strzał, zniszczenie. Pierwszy strzał, y, pie-, pierwszy kill mojego czołgu. Tutaj kolejny czołg, K-, K W trzy. Celuję. Strzał. Nie wiem, czy trafiłem. Mam nadzieję, że tak. O, ich ten i ten Tiger dwa. Ach, jak ja go nie lubię. Celuję. Strzał. Rykoszet. No kurde, no jak ileż można. Tutaj K W trzy mnie trochę wkurzał, bo zawsze tak się chyba za tą góreczką nie mogłem w niego strzelić, ale i tak nie zdążyłem przeładować. Możliwe, żeby w niego trafił, ale Panther dwa mnie wyprzedził. Luf też już tam padł. Jak widać, wynik dwanaście do zera. I tak jak ja chciałem trafić tego Tigera dwa, to w końcu mnie zniszczyli. Ale już miałem przeczucie, że na pewno go spenetruje. trzynaście do jednego. No nieszczęsny Luf musiał niestety zostać zniszczony w bitwie.
Ale i tak naprawdę dla niego wielkie brawa, bo gdyby nie on, to pewnie nikt by do nas tak szybko nie wjechał do przodu. Zostały dwa ostatnie czołgi. G W Panther oraz sto dziesięć. G W Panther już padł. Tutaj wyrwałem tylko sto dziesięć. To jest taka chińska podróba I S A osiem. Nie, chyba z połączeniem z I S M trzy. Zadanie, zadałem obrażenia za czterysta siedemdziesiąt, tego jeszcze strollowałem, a i tak dostałem. No, przeładowuję. No i ktoś mnie wyprzedził. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrybowania. Trzymajcie się.